Doktor Janusz Sibora, historyk, badacz dziejów ceremoniału państwowego, jest Państwa moim gościem. Witam, panie doktorze.
Witam również.
Prezydent właśnie w tej chwili wchodzi na Kapitol, czyli ta ceremonia powoli coraz bardziej już nabiera takiego bardziej uroczystego, poważnego wymiaru, bo w pewnym momencie można było podchodzić do tego jako do pewnego show. Prezydent jedzie ulicami Waszyngtonu, Amerykanie go witają, machają do niego. Natomiast my powinniśmy rozpocząć naszą rozmowę od pytania najbardziej podstawowego i najprostszego z możliwych prostych. Po co dwukrotnie prezydent jest zaprzysiężany?
To jest kwestia konstytucyjna, czyli wczorajsza przysięga, jeśli chodzi o postanowienia Konstytucji Stanów Zjednoczonych, jest przysięgą ważniejszą, ponieważ nie może być tak, aby państwo było bez prezydenta. Wczoraj o godzinie dwunastej mijała, o dwunastej w południe mijała kadencja prezydenta Stanów Zjednoczonych. W związku z tym należało dokonać zaprzysiężenia właśnie przed godziną dwunastą, czyli między najczęściej to ma miejsce jedenastą trzydzieści a dwunastą. I wynika to z faktu, iż konstytucja określiła termin zaprzysiężenia początkowo na dzień czwartego marca, a następnie, kiedy w trzydziestym, tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku poprawka do konstytucji zmieniła tę datę na dwudziesty dzień stycznia i kiedy tak się stało, że była to niedziela, a stało się tak siedmiokrotnie, to wówczas należało albo przyspieszyć tę przysięgę, albo dokonać zaprzysiężenia w niedzielę. Było tak, że kiedyś dokonano zaprzysiężenia trzeciego marca, a y, tego y, prywatnego, a oficjalne było w sobotę, a oficjalne było piątego marca w poniedziałek. Tu po raz pierwszy w niedzielę zaprzysiężony został Woodrow Wilson w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Czasy wojny tym bardziej obligowały do tego, aby w czasie wojny nie było właśnie tej sytuacji, o której wspomniałem. Prezydent musiał zostać zaprzysiężony. Zaprzysiężenie Wilsona trwało minutę. Następnie to już kalendarz sprawił, że Eisenhower został zaprzysiężony w niedzielę prywatnie. Następnie również takie prywatne zaprzysiężenie miał Ronald Reagan w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Wyglądało ono zupełnie inaczej aniżeli to, które mogliśmy wczoraj zobaczyć. Było jednak bardziej publiczne, znaczy prywatne, ale około stu osób brało w tym udział. I wczoraj właśnie widzieliśmy już bardzo skromną, minutową w sumie uroczystość. Z prawnego punktu widzenia to wczorajsze zaprzysiężenie jest ważniejsze, natomiast jak toczyły się dyskusje o tym, kiedy, czy można rozważać w ogóle niedzielę, to jednak politycy amerykańscy twierdzili, że niedziela jest dniem na odpoczynek, dniem, który trzeba poświęcić rodzinie i sprawom ducha, a sprawy polityki tylko w tygodniu. Stąd dzisiaj ta ceremonia, która jest szalenie ważną ceremonią i trzeba powiedzieć, że Amerykanie przywiązują do zaprzysiężenia bardzo dużą wagę, mianowicie Jest to chyba jedyna nacja, która posiada książkę napisaną o wszystkich zaprzysiężeniach. Ten wielki dzień demokracji, są to słowa prezydenta Busha i jest to instytucja. W zasadzie dwa komitety organizacyjne, które przy...
I o tych komitetach organizacyjnych, panie doktorze, jeżeli pan pozwoli, już za chwileczkę porozmawiamy.
It is
Panie doktorze, dwie Biblie, wracając i do tradycji, do historii, o której pan profesor wspomniał, i do ceremoniału przy okazji.
from those who were determined to complete the half-finished dome.
No cóż, dzisiaj y, należy odczytywać przesłanie, jakie niosą te dwie Biblie.
It is a good moment to rejoice today at this fifty-seventh presidential inaugural ceremony, and it is the perfect moment to renew our collective faith in the future of America.
Y, dużo mówimy właśnie o tych dzisiejszych, czyli połączenie Biblii Lincolna y, i Biblii, y, Biblii Martina Luthera Kinga. Jest to pewna całość. Chodzi o to przesłanie, które chce, ten sygnał, który Obama pragnie przekazać.
Thank you, and God bless these United States.
Stąd też i zastosowanie w ceremoniale zaprzysiężenia dwóch Biblii nie jest pierwszy raz spotykane,
In that spirit of faith, I would now like to
No właśnie, nie jest
już
introduce
prekursorem.
nie jest prekursorem.
civil rights leader Myrlie Evers, who has committed her life to extending the promise of our nation's founding principles to all Americans.
To ja myślę, korzeni tego należy szukać w ogóle w tradycji amerykańskiej i w sposobie zaprzysiężania. Często w sądach lokalnych nawet był ustawiany stos Biblii.
Missus Evers will lead us in the invocation.
Były i trzy, i cztery, możemy zobaczyć na dawnych rycinach. Jest taki idiom amerykański, który nawet mówi, że to zastosowanie kilku Biblii to jest tak jakby po stokroć przysięga, czyli podnosi wagę przysięgi. Natomiast dwie Biblie stosował również Eisenhower. Tam była przy zaprzysiężeniu Eisenhowera była Biblia właśnie ta Waszyngtona z loży.
A my zbliżamy się, panie doktorze, już do inwokacji przed zaprzysiężeniem.
Tak.
Posłuchajmy.
I am pleased to introduce the award-winning Tabernacle Choir, the Brooklyn Tabernacle Choir, to sing Battle Hymn of the Republic.
Z przyjemnością przedstawiam Tabernacle Choir, Brooklyn Tabernacle Choir, chór, który odśpiewa hymn bojowy Republiki.
Panie doktorze, czy wszystko odbywa się zgodnie z ceremoniałem?
Tak, to, to trzeba powiedzieć, Amerykanie przywiązują do tego dużą wagę, ćwiczą to starannie, jest wyreżyserowany ten program właśnie, jeśli mowa o tych komitetach organizacyjnych, to było już przez kilka miesięcy przygotowywane i oczywiście każda ceremonia zaprzysiężenia jest troszkę, troszkę inna. Ona Dwa.
A komitety organizacyjne mamy dwa.
Jeden, ten można powiedzieć ważniejszy, czyli prezydencki komitet organizacyjny, na którego czele stoi polityk demokratyczny Stefan Kerrigan i on odpowiada za całość inauguracji. Pamiętajmy, że ten program inauguracyjny to jest święto Ameryki, które trwa tydzień, może nawet i dłużej, ale co najmniej te trzy dni szczególne, sobota, niedziela, poniedziałek. Ale w zasadzie licząc jeszcze bale prezydenckie, obiady oficjalne, więc jest to, tych imprez jest bez liku, spotkania z dyplomatami, które czekają prezydenta. I ten drugi komitet organizacyjny to jest komitet, który odpowiada za organizację ceremonii, której świadkami w tej chwili jesteśmy.
Kto wchodzi w skład tego komitetu?
No, to ponad pięćset osób, ale szef tego komitetu, również demokrata, Schumer. On ma bardzo dobry kontakt z mediami, nawet dziennikarze trochę żartują, że jest między kamerą a nim to brakuje tylko dziennikarzy i on odpowiada za organizację tego wszystkiego. To jest tak zwany połączony komitet obu izb Kongresu i do zadań tego komitetu należy organizacja całej uroczystości, którą obejrzymy, która odbywa się właśnie w tej chwili, łącznie z obiadem wydanym na cześć prezydenta, który również ma y, historyczną tradycję, bo nieraz był wydawany y, przez prezydenta w Białym Domu, ale y, w tej formule, w jakiej obecnie jest wydawany, jest od y, czasów Eisenhowera, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku.
Mm, panie doktorze, zaczął pan mówić o tym obiedzie, w związku z czym, panie profesorze, menu jest mniej więcej takie. Homar gotowany na parze z New England, w sosie z mięczaków, do tego biały orzech amerykański, grillowany żubr z czerwonym ziemniakiem, chrzanowe ciasto, mus z dzikiej borówki, szarlotka ze śmietaną lodami, dojrzewający ser i miód.
Ja bym powiedział, to jest standard, ale y, y, ogólnie, ogólnoświatowy, ale nie jestem kompetentny, aby wypowiadać się w sprawach kulinarnych.
Standard amerykański czy tak?
Myślę, że pan doktor tu y, y, bardziej y, dokładnie przedstawił właśnie historię obiadów i menu, y, co może być bardzo interesujące.
W sumie podobne do wielu. Jakiś, ja bym powiedział, gdyby porównać właśnie, to jest takie dosyć typowe menu. No nie wymieniliśmy tu jeszcze alkohole, zostały tam podane, podany zostanie amerykański.
Bo pora na to, panie doktorze, nie pozwala.
Ale tam jest pewna ciekawostka, na którą proszę zwrócić uwagę. Podany zostanie kalifornijski Riesling. Ale co ciekawe, Amerykanie została przygotowana, została przygotowane, przygotowane, przygotowany szampan i, i, i tu jest pewien zgrzyt, nawiązując do tego, o czym pan profesor mówił, między Europą a Stanami Zjednoczonymi, bo jest to szampan kalifornijski. Jak wiemy, z tą nazwą, nazwa jest zarezerwowana dla Europy, ale w dwa tysiące szóstym roku pod...
I to dla Francji. Francja zresztą już weto w tej sprawie wnosiła.
I... A, Ale wybieg Amerykanów jest taki, że kto przed, jeśli firma produkowała właśnie wino musujące przed tym wymienionym rokiem, to należy stosować nazwę, pisze się American Champagne, czy stosuje się nazwę jeszcze producenta, bez przerwy, bez kropki i w ten sposób.
Głośno o tym było. Panie doktorze, jaka jest rola i jakie znaczenie mają w tych komitetach organizacyjnych byli prezydenci?
No właśnie tu warto powiedzieć, bo o tym, bo dowodzi to wysokiej kultury politycznej. W tym komitecie organizacyjnym, w skład tego komitetu wchodzą wszyscy żyjący byli prezydenci i taka jest już tradycja.
Poza osobami honorowymi, zapraszanymi z elity politycznej, często emeryci polityczni szanowani, ale wszyscy byli prezydenci, o ile stan zdrowia im pozwala, również przybywają na uroczystość. I co ciekawe, jeśli prześledzimy ceremonię zaprzysiężenia, to w zasadzie od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku wprowadzono zwyczaj, że prezydent elekt jest przyjmowany przed południem przez prezydenta odchodzącego.
Please join me in welcoming my colleague and my friend, the senator from Tennessee, the Honorable.
God shed his grace on thee.
Joe Biden już oficjalnie wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Panie doktorze, kolejność zaprzysiężenia ma tutaj jakąś rolę, znaczenie? Z czegoś wynika może?
Historycznie jest to zwyczaj, nie ma to uzasadnienia prawnego, nie ma takich regulacji prawnych. Prawnie tak naprawdę jest tylko jedna kwestia uregulowana, mianowicie treść przysięgi, czyli tych trzydzieści pięć słów i to jest jedyna rzecz, która nie może być zmieniana. Natomiast jeśli ceremoniał zaprzysiężenia ulega y, zmianie, on w jakiejś mierze jest reżyserowany, jest to, składa się z dwóch elementów. Z tej y, tradycji, którą dziedziczą z inauguracji na inaugurację oraz z tego, co wprowadza każdy prezydent. Y, tutaj trzeba powiedzieć, że zwyczajowo to troszkę y, złamano tradycję, bo wiceprezydent zazwyczaj był zaprzysiężany wewnątrz y, budynku i częściej też zdarzały się pomyłki wiceprezydentom.
It is my honor to present the Chief Justice of the United States, John G. Roberts, Junior, who will administer the pres- presidential oath of office.
Tych pomyłek było co najmniej kilka. Jeden z wiceprezydentów w dziewięćset piątym roku zamiast odpowiedzieć tak i złożyć słowa przysięgi, pokiwał głową.
Everyone, please rise.
Pomylił się przy składaniu przysięgi wiceprezydenckiej Nixon, nie użył słowa support w przysiędze. Podobnie, podobnie błędy jeszcze można by
Please raise your right hand and repeat after me.
Panie
wymienić.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly
doktorze, to najważniejsza część.
Ja, Barack Hussein
swear
Barack Hussein Obama, do solemnly swear
Obama, uroczyście przysięgam, że
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
będę wiernie wykonywał obowiązki prezydenta Stanów Zjednoczonych
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
i że zrobię wszystko, co jest w mojej
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
mocy, by dochować, strzec i bronić
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
Konstytucji Stanów Zjednoczonych.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Tak mi dopomóż Bóg.
Congratulations, Mister President.
Gratulacje, panie prezydencie.